W czasie swojego wystąpienia mówiłem o wzajemnych relacjach między geografią społeczno-ekonomiczną a gospodarką przestrzenną i ta kwestia wewnętrznych napięć w ramach i jednej, i drugiej dyscypliny jest rzeczywiście bardzo istotna. Zgadzam się tutaj ze stwierdzeniem, że napięcia wewnątrz gospodarki przestrzennej między tym nurtem takim społeczno-ekonomicznym, nawiązującym do tradycji Regional Science Waltera Isarda i tym nurtem inżyniersko-planistycznym są zapewne większe niż napięcia między geografią społeczną jako subdyscypliną i gospodarką przestrzenną jako subdyscypliną. Zawsze jednak jestem też zwolennikiem tego, że nie należy eksponować napięć, tylko raczej należy szukać dróg ich przezwyciężania. I dlatego wydaje mi się, że te napięcia, które rzeczywiście istnieją i którym nie można zaprzeczyć, należy próbować przezwyciężać, zwłaszcza w kontekście obecnego dążenia do wzrostu znaczenia nauk stosowanych. Zawsze uważałem, że geografia składa się z tych dwóch podstawowych komponentów, przyrodniczego i społecznego. Niestety nie zawsze znajdowało to wyraz w strukturze organizacyjnej czy instytucjonalnej geografii. Często mieliśmy do czynienia z pewnym niedocenianiem tego elementu związanego z działalnością człowieka. Mieliśmy wiele przejawów w przeszłości takiego właśnie, powiedzmy, drugorzędnego traktowania. Dlatego ja osobiście bardzo cieszę się z tego, że doszło do podziału geografii właśnie na te dwie części, jedną związaną z naukami o ziemi i o środowisku i drugą związaną z naukami społecznymi, gdyż ten formalny podział de facto ilustruje sytuację, która od wielu lat miała już miejsce. Jakie korzyści geografia dzięki temu osiągnęła? Bo o stratach to bardzo często mówimy, a o korzyściach mało. Przecież proszę zauważyć, że dzięki temu w ogóle nazwa geografia pozostała wśród dyscyplin. Gdyby nie było geografii społeczno-ekonomicznej, to geografia w ogóle nie istniałaby jako dyscyplina naukowa. Nauka o tak długiej tradycji. Moim zdaniem to jest jedna z największych zalet tego nowego podziału. Po drugie, wydaje mi się, że To wcale nie oznacza konieczności podziału geografii, tylko przeciwnie, próbę jej może jakiejś reintegracji właśnie przy zachowaniu w miarę równorzędnej pozycji obu tych komponentów, to znaczy przyrodniczego i społecznego.